Konkurs i wystawa pokonkursowa Make Me to dla nas szansa na to, żeby spojrzeć w przyszłość. To możliwość zapoznania się z tematami, które interesują najmłodsze pokolenie polskich, nie tylko, bo również międzynarodowych projektantów. To dla nas taki specyficzny trendbook, który pokazuje nam, jak będzie wyglądało projektowanie przyszłości, ale to również bardzo dobry barometr, powiedziałbym, tego, w jaki sposób zmienia się generalnie myślenie o projektowaniu. Widzimy przejście w kierunku rozwiązywania bardzo konkretnych problemów, co mnie osobiście cieszy. Ja jestem zwolennikiem idei protopii, czyli takiego działania, które w przeciwieństwie do utopii i dystopii sprawia, że no, jak gdyby poprawiamy coś nieustannie, że codziennie staramy się wprowadzić pewne drobne zmiany i właśnie takich projektów w tym roku na Make Me było więcej niż zazwyczaj, więc mam nadzieję, że ten trend się, się utrzymuje. Co też znalazło swoje odzwierciedlenie wśród projektantów, którzy zostali wyróżnieni nagrodami. To właśnie znów takie bardzo twarde i konkretne projektowanie, rozwiązywanie problemów, ale również, co istotne, takie myślenie, które jest po prostu bliskie temu projektowaniu przemysłowemu, czyli dbałość o to, aby projekty powstawały w miarę tanio, aby one były ekonomicznie opłacalne. I to przede wszystkim oczywiście zwycięzca tegorocznej edycji, zwyciężczyni, która przygotowała projekt ławeczki do przestrzeni publicznych, ławki modułowej, ławki, która będzie na pewno świetnie sprawdzała się w przestrzeniach publicznych. Tegoroczna finalistka, zwyciężczyni konkursu Make Me, Angelika Brzuska, z projektem właśnie bardzo konkretnym, rozwiązującym konkretne problemy i mam nadzieję, że takim projektem, który rzeczywiście ma szansę trafić wkrótce do, do produkcji, no wyznacza pewien trend, ale również kolejne, kolejni wyróżnieni, wydaje mi się, że wpisują się w, w tą zmianę. Projekt Agnieszki Szmyt, czyli jednej z, z, ze zwycięzców drugiego miejsca, to również projekt, który z jednej strony wzbudził pewną dyskusję wśród członków jury, ale wzbudził, powiem szczerze, taki duży zachwyt. To projekt, który wydaje mi się jest takim marzeniem każdego z jurorów. To znaczy odpowiada na konkretną potrzebę. Wiemy, że takie sytuacje się zdarzają, czyli weterynarze mają problem ze, ze zwierzętami, którzy boją się na przykład chodzić do weterynarza, więc jest to bardzo, bardzo potrzebne. To projekt, który powstał we współpracy ze specjalistami, jest dosyć dokładnie przebadany. Tutaj każdy z tych elementów rzeczywiście ma, ma sens, to się wszystko bardzo fajnie składa. No i co mnie cieszy, jest to po prostu projekt znów konkretnie gotowy do wdrożenia, taki, który może odpowiada na konkretną potrzebę. I też wydaje mi się, że tutaj ważne jest to, moim zdaniem, że on jest skierowany do weterynarzy, więc nie jest to coś, co my obiecujemy posiadaczom pupili, tylko jest to Produkt, który ma pomóc specjalistom, profesjonalistom w ich pracy i cieszę się, że takie rozwiązanie przybywa. Projektem, który nie trafił ostatecznie na listę zwycięzców, jednak rzeczywiście wzbudził gorące zainteresowanie jury i został też doceniony. Ja osobiście muszę powiedzieć, że to jest jeden z moich ulubionych projektów. Jest projekt Lidii Magiery Dłoń w dłoń. To projekt, który ja cenię za to, że jest bardzo prosty. Składa się tylko z tego, co jest zupełnie niezbędne i jednocześnie to wpisuje się idealnie w tą potrzebę, na którą odpowiada. To projekt, który służy rehabilitacji osób po udarach i tak naprawdę no, jest to pewnego rodzaju konstrukcja, która umożliwia osobie bliskiej wspieranie osoby, która ma problemy ruchowe i ćwiczenie z nią jednocześnie. Dlaczego ten projekt doceniam? Bo on jest niezwykle prosty, nie ma w nim nic więcej niż to, co trzeba, a jednocześnie no, wiemy, że na przykład te rozwiązania medyczne potrafią być bardzo drogie, więc w tym momencie to wsparcie, które daje ten projekt, powoduje, że my po prostu nie musimy przepłacać. Tak? Jest to oczywiście odpowiedź na, na potrzeby rynku również, bo, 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 bo zmagamy się codziennie z takimi wyzwaniami. No ale właśnie to jest takie dla mnie jedno z, z, z ciekawszych pomysłów projektowych. Mam nadzieję, że takich projektów też będzie więcej. Oczywiście jury długo dyskutowało, na pewno projekt wymaga jeszcze rozwoju, ale wydaje mi się, że to jest dobra droga. Jak gdyby droga, która bierze na cel konkretny problem, analizuje dokładnie środowisko, czyli wiemy, że na przykład różnego rodzaju urządzenia rehabilitacyjne i sama rehabilitacja po prostu jest droga, więc proponuje coś super taniego, a jednocześnie no, też daje tą taką wartość dodaną, czyli my wiemy, że możemy to robić razem z kimś bliskim, możemy tak naprawdę pomóc mu, e, zaopiekować się nim. Tym, co dla nas jest często trudne i co obserwujemy też wśród młodych projektantów, to niekiedy niestety przerost dobrych intencji nad rzeczywiście tą już takim kunsztem projektowym. Do pewnego stopnia przy konkursie Make Me musimy zaufać deklaracjom młodych projektantów, to też taka specyfika tego, tego konkursu, no ale jednak pewne, pewne projekty już wydaje nam się, że powoli odchodzą do przeszłości. Przez lata było bardzo wiele takich rozwiązań, które sugerowały tworzenie nowych rytuałów, które sugerowały takie działania, które poprzez różnego rodzaju formy interakcji międzyludzkich miały coś przynieść. W tym roku ich jest mniej. Wydaje mi się, że to też, to też jest dobry kierunek. Cieszę się, że, że wracamy do takiego konkretnego rozwiązywania problemów, który po prostu jest mierzalny i możemy coś jak gdyby wnioskować po tym, co się wydarzyło z tym projektem.